Nawet trzy lata może spędzić w więzieniu kierowca porsche, który spoliczkował kobietę w centrum Leszna i usiłował zepchnąć ją samochodem z jezdni w momencie, gdy ta próbowała uniemożliwić mu odjechanie z miejsca zdarzenia. Mężczyzna przyznał się do winy i wyraził żal. Jednocześnie usprawiedliwiał się tym, że został sprowokowany przez kobietę. Podejrzany ma trzydzieści pięć lat i jest mieszkańcem województwa dolnośląskiego. Po przesłuchaniu przez policję mężczyzna usłyszał zarzut spowodowania obrażeń ciała poniżej siedmiu dni, znieważenia, a także narażenia na niebezpieczeństwo i zmuszenia do określonego zachowania. Policja będzie także wnioskowała o ukaranie kierowcy za wykroczenia drogowe. Chodzi o wjazd na skrzyżowanie bez możliwości zjechania z niego oraz utrudnianie i blokowanie ruchu pieszych. Grozi za to kara grzywny. Wcześniej policja przesłuchała biorącą udział w incydencie kobietę, jednak nie chce wypowiadać się na temat jej zachowania. Ma ona status pokrzywdzonej. trzydziestopięciolatek został przewieziony do prokuratury rejonowej w Lesznie. To, czy prokurator złoży wniosek o areszt tymczasowy, zależy od przebiegu przesłuchania.